I tak jest ciemno, ale... O, tak sobie oprę. Czekajcie, sobie tej roletę. Oczywiście to jest Roblox. Nagrywamy na Robloxie. Dodajemy Do Znaj. Dobra. Dobra, to sobie poczekajmy. Sorry, że takie lagi, ale mam komputer taki trochę zepsuty. Sorry, nie, ale... No... Mam taki trochę komputer zepsuty za lagi, nie? Sorry. A zagramy sobie Squid Game Tower. Kurde, nie zielony ekran. Tak mam, gdy mi się komputer odpala. Coś tam widzę. No dobra. Jest. Jestem słaby w obby, nie? Co jest? U I A I U A A I U U A. Jak to tam jest? Kurde. Kur... No nie, nie wierzę no! Ja pierdzielę, dobra, nie gram w to, za, la za duże lagi mam. Jaka jest gra, gdzie lagów nie ma? Dobra, ja czekam. Aż będę mógł pododawać ludzi. <coughs> Dobra. Ja to tutaj zostawiam. I dodawajcie, dodaj, dodawajcie sobie. Ja zaraz będę.
Spróbuję dzisiaj nagrać Q and A z Gorilla Taga. Znaczy nie, no, dobra, nieważne, nie powiem wam, co będę nagrywać. Q and A nie, bo... Oj, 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 oj. Czekajcie, teraz tak komputer zrobię i podjaśnię ekran. O, na maksa, dobra. Mnie tam oczy nie bolą, nie martwcie się o mnie. W sumie trochę przesadziłem z tym ekranem. Dobra. Tu zagramy w szklany most. Trudny most Squid Game. Ta ciekawe, czy trudny. Jezu, już to widzę, że trudny. Czy nie, że trudny, że skakanie, tylko za dużo skakania jest tutaj. Skibidi. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. Oj, siup, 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 siup. Checkpoint. Siup. Oj. Oj. Dobra, jest checkpoint prawie połowa. Kurde! To zaraz możemy w Minecrafta zagrać, bo też Minecrafta mam, ale... Nie, nie, nie. Obiecałem, że dodaję na Robloxa. Ciekawe, żeby mi łapa już boli. Wiem, że to jest tylko przytrzymywanie. Oj. To już prawie połowa, już prawie połowa, już prawie połowa. Jezu, przydałby się mi nowy sprzęt, ale nie mamy kasy. Panie, dostanę jakiś nowy komputer. Dobra. O, w dupę, Jack. Sorry, że tak brzydko mówię, ale... Ło, ej, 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 ja nie chciałem robić tak, tak, takich rzeczy.
O! Dobra, czekamy. Czekamy sobie. O! I ale zarobio, ale zarobiste. Dobra, ja wiem, ja wiem, jak to się gra. Trzeba mieć cztery w rzędzie. Grałem w to, gdy byłem mały. Haha, poddał się, ale bambik. O, też tak. A, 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 a. Czekaj, zmienimy sobie skina. Taką twarz. Ja chcę mieć taką. Albo taką. O. Ale sigmiaście wyglądam, pa. Walkirię. I to. Oksy. I tak by mógł wyglądać. Jakbym miał Robuxy, bym sobie kupił to. Fajnie nawet to wygląda. Gdzie najbardziej kamerkę zmienię? Kliknę w... Chyba teraz będzie... Gdzie było to szybkie dobiegania? Co oni pisali komendę? Speed me? Nie. Czekajcie, czekajcie, bo to jest coś chyba zepsute. Gdzie oni tu? A tam jest. Gdzie dalej, Skibidi? Pokaż nam gdzie. Bo ty możesz spać zawsze. Jestem głupi czy głupi? Dobra, to tu, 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 tu i tu. O kurde ty, ale jestem mądry. Aha, muszę zaprosić przyjacieli, no dobra. No i to chyba tyle. I teraz trzeba jakoś wrócić. Ale dostanę dywan? Jest, dostanę, dobra. Dobra, gdzie oni dostali to szybkie dobiegania? A teraz jestem jakiś... O kurde, ty most. Pa, jestem cheaterem. Pa, tworzę schody. Pa. Ale jestem szybkim skibidi-giatem. Live może trwać około godzinki. Dobra, pa, lecimy. To jest to? O, radio.
Czekajcie, mówcie, jak źle widać, dobra? Bo... A! A, to, to czarna otchłań jest. Dobra, wpadasz z kibidi. To co? A pa, ja robię tak. Pa. Aha, ja nie mogę wpaść do dziury, dobra. Pa. Pa, pa, te, pa, ke, pa, ta, ta, pre, czeka, po, de, te, te, pe, te, cika, po, de, ty, ty, p, ty, p, ty, p, ty, p. Ja mnie to, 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 ja mnie to, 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 to. Dobra, to jest nudne. Free admin, Murder Mystery dwa. Co moglibyście sobie zagrać? Może w to? Ja widziałem. Pa, ale jestem mądry, a jednak nie. Pa, zakład, że przejdę wszędzie, że ja, jako małe? Pa, przejdę wszystko, będąc małym. Ojej, ojej, albo chyba jednak nie przejdę wszystko. A, czekaj, może jest szansa. Tylko taka ci... A, bo to zadaje H P. A teraz ja zrobię też tak. Też musi spróbować. Siu. Kurde, chciałem zrobić trzysta sześćdziesiąt, czekajcie. To co? Czekaj. A tak. Czekajcie, to ja już zginę. Siup. A, no aha. Nie, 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 czekajcie. To jest zepsute. Siup. Dobra.
Siup. Ja dobra, dostałem H P. Siup. Nie, teraz zginę. A, próbujemy? Próbujemy czy nie próbujemy? Próbujemy. Jest! Mamy to! Chyba tu też spróbujemy. Raczej powinno być S. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, idzie na razie nam zgodnie z planem. Ciup. A, dobra. Mogę się powiększać, ale nie mogę powyżej tej kreski, dobra? Nie mogę powyżej tej kreski. Siup, siup. Bo ta kreska to jest do normalnego. A jak jestem mniejszy niż normalny, to jestem mały, nie? Chyba. Według moich obliczeń. Dlatego sobie zrobię tak. O kur... O nie. Nie. Kurde, nie przeskoczę tam. To co, kupujemy Robuxy, nie? Czemu nie mogę dywanu kupić? Albo nie, nie, dobra. Nie chcę kupować Robuxów. Wejdź tam. Dobra, jednak przechodzimy to normalnie. Ja mnie to, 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 to. Jep. Pa. Patrz to, patrz to, pa, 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 pa. Siu! S. Ło! O Jezu, oni nie mają chyba mózgu, serio. Albo jednak mają. Be smart. Dobra! Patrz, jaki jestem mądry. Patrzcie, widzicie, jak jestem mądry po prostu? Widzicie, jak jestem mądry? Jestem taki mądry, że po prostu mądrość mądrości szkodzi. O, widzicie? Skibidi, get, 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 yes, yes. Kukuje, kukuje, a, ringa, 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 ringa. Pa! Patrz, jak jestem mądry, pa, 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 pa. Siup, siup. Essa skibidi. Już piętnaście minut trwa live, wątpię, żeby ktoś dołączył.
Bo jestem skibidi toiletem, tylko nikt nie dołączy. Według mnie. Dobra, przechodzimy to całe, nie? Ile to jest poziomów? Przechodzimy to całe na tym live'ie. No a? Czekajcie, bo tutaj mi wiadomość jakaś przyszła. Prywatna. Czekajcie. Tylko tutaj przejdę to całe. Mi jakaś prywatna wiadomość przyszła. Czekajcie. Zaraz będę. Hm, jednak nic nie dostałem. Rivals, Rivals. Czemu jak wejdę w checkpointa, to... Nie, nie wchodzę w checkpointa, mam to gdzieś. Aaaa! Co ty do mnie teraz gadasz? Nie! Ja się nie zgadzam. A przed chwilą weszliśmy tutaj, czyli... No jakie czerwony? No ale, ale, ale mnie teraz wkurzyli. Pa, siup. Siup. I siup. Chyba ja nie wchodzę w checkpointy. Aha! No nie, weszłem w checkpointa! Ja nie mają w ogóle mózg. Pa, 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 pa. Buzia. Top, top. Aha, i tam już jest koniec, serio, ale krótkie. No, dzisiaj, jak wejdę w jakąś grę, to muszę ją skończyć całą, nie? To jest mój challenge na dzisiaj. Na przykład tak jak tą grę. Gaz, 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 you wanna stop it. Gaz, you want me, want me now, yeah, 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 you wanna put this on. Mówcie mi, jak źle coś widzicie.
Not my problem. That is not my problem. A! O Jezus Marian, zdarzyła się awaria. Lewo. Nie, prawo, lewo, prawo. Lewo. Nie gadaj, że ja to rzecz dostanę za friko. Dobra, czyli to, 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 to i to. Dobra, jest, mamy to. Oho, ho, albo jednak się pomyliłem. Nie, matematyka! Jeśli ktoś nie lubi matematyki w tej chwili, zostawia lajka. Jak ja tego itemka tutaj dostanę, to ja po prostu się normalnie... Nie wiem, co zrobię. Dobra, niedługo zmieniamy awatara w Robloxie. dziesięć razy dziesięć to jest sto, zero plus zero. Hmm, ile to jest zero plus zero? Chyba jeden. Nie jeden? <laughs> Nie, no dobra, żartowałem oczywiście. pięćdziesiąt minus pięćdziesiąt to jest zero. jeden razy jeden, jeden. Jednak nie jest to zły z tej matmy. Mama ciągle na mnie krzyczy, że nie umiem ułamków. Ui. Mm. Kinciara. Mi, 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 mi. Kinciara. Mi, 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 mi. Nie. A przecież tego nie dotknąłem nawet. To co teraz do mnie pierdzielik? A tu trzeba wejść pod spodem. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Pa. Teraz się nie zatrzymuję w ogóle. Nie, ja się wcale nie zatrzymałem. No co? Nie! Oszustwo! Ja... Oni cheatują tą mapą. Serio. Oni cheatują, dosłownie. I czy ja weszłem w checkpointa? Czy ja weszłem w checkpointa? Czy ja we... Czy ja weszłem w checkpointa? Po raz kolejny. No Jezu, czemu tak krzywo widać? Czekajcie. Jest dobrze? Jest dobrze, na stówę. Teraz jest dobrze, tak? Teraz jest dobrze.
A live trwa już dwadzieścia dwie minuty. Don't touch that. Why? Stage czterdzieści. Czekaj, to już czterdziesty? No zaraz gram sobie w coś innego. Dobra, nie wchodzimy w checkpointa. Omiń checkpointa, omiń checkpointa. Dobra. Wchodzimy na jakąś rękę. Co, mam tak przejść po nim? Chyba tak. O, o, ale ja po niej nie chcę przechodzić. Wiecie co? To ja już wolę chyba skoczyć. Eee, ble. Czy ja weszłem w checkpointa? Czy ja weszłem w checkpointa? Czy ja weszłem w checkpointa po raz kolejny? Do kurdy. Do kurde, po prostu. Kur zapiał. Nie, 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 nie wchodź w checkpointa. O! O, siema, pajączek. Lubię cię. Jak się nazywasz? A dobra, idę stąd. Kiedy pod łóżkiem są pająki? Nigdy nie widziałem pająka pod łóżkiem. A wolę przeskoczyć przez ścianę. Pa, zrobię to, pa. Chyba faktycznie było warto przewieźć tego checkpointa. Jezu, nie chcę się powiększać. O! Czemu nie można strzałkami tego powiększać? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie! O kur, zapiał. Wow, ej, ale fajne. O, jest, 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 jest. Tak, piszcie mi na czacie, żebym nie wchodził w ten, w checkpointy, bo ja nie pamiętam, bo ja już ciągle zapominam. Koniec? O, koniec. Zagramy sobie w jakiś tykon. Zakręcimy. Znaczy, co trafimy? A nie, prawie trafię skrzydła. I co? No aha! No dzięki, mamy to kupić. Dobra, kupię.
No fajnie. Bardzo, powiem ci, bardzo darmowy awatar, nie? Bardzo darmowy. Dobra, ja gram sobie w R F A i dołączacie po prostu na kod. Na prywatny serwer to mnie dołączajcie. Znaczy na prywatny trening, ja na was czekam. Tak, dołączajcie do mnie na prywatny trening. Kurde. Kod to będzie... Lubię nagrywać. Yty. Znaczy lubię nagrywać yty. Dobra, ja czekajcie, ja wam tutaj napiszę gdzieś kod. Tutaj wam zrobię kartkę i powieszę wam kod. Oczywiście to jest polski serwer, bo innych krajów nie chcemy. Niestety, bo ja tutaj tylko z Polakami się dogadam. Wszyscy Pola... A ja ten, żeby wejść na serwer, to trzeba yy, kliknąć w R F, poczekajcie. Nie? I właśnie, żeby yy, dołączyć, to klikacie yy, serwery, potem klikacie, yy, czekajcie, potem klikacie w ser, no, trening, znaczy serwery, no i tam klikacie potem trening i wpi- na dole macie kod i właśnie wpisujecie kod, który wam zaraz tutaj wyświetlę. Tutaj coś jeszcze zrobię. I oczywiście wpadajcie do mojego Discorda.
Tu macie kod. Lubię nagrywać i ty. Funa, cicho. Tu czekaj, tu wam powieszę kod. O, dobra. Tu macie u góry kod. Funa, cichutko. Ja na was czekam. Nie wiem czemu, ale mi komendy nie działają. Na przykład penalty kick. Funa, cicho. W, w ogóle patrzcie, na tym prywatnym serwerze mi nie działają te. Te klawisze. Funa, cicho. Funa, cicho. Funa! Funka, chodź! Bo ci zaraz na nie wczepię. Jezus Maria. Dobra, zawię kończę. Dwa.